Otwórzmy list do Rzymian na rozdziale 13 i od razu otwórzcie sobie pierwszy list do Tesaloniczan, tam gdzie jest rozdział 4 i 5. Ostatnio mówiliśmy też do wersetu chyba 10, z tego co pamiętam, ale była mowa o takim fragmencie od wersetu 8. Nikomu nie bądźcie nic winni oprócz wzajemnej miłości, kto bowiem miłuje bliźniego, wypełnił prawo. Gdyż to nie będziesz cudzołożył, nie będziesz zabijał, nie będziesz kradł, nie będziesz fałszywie świadczył, nie będziesz pożądał jakiekolwiek inne przykazanie. W tych słowach streszcza się, mianowicie będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. I mówiliśmy o tym, że streszczenie to nie jest to samo co całość, prawda? Że ludzie czasem czytają streszczenia, bo im się nie chce i na tym streszczeniu jakoś próbują bazować, zdając egzamin. No ale streszczenie owszem istnieje, to jest prawda, natomiast gdyby się głębiej chciało w to wejść, to zobaczymy coś więcej niż streszczenie. Paweł pisze o tym, że jeżeli człowiek naprawdę prawdziwie będzie miłował bliźniego, to tych rzeczy, które są zakazane, czynił nie będzie.
10. werset mówi: miłość nie wyrządza zła bliźniemu, tak więc wypełnieniem prawa jest miłość. I rzeczywiście jest tak, że jeżeli człowiek kocha bliźniego, no to zła nie będzie mu wyrządzał. Sumienie ma. Teraz w jaki sposób to robić, w jaki sposób kochać bliźniego w konkretnych sytuacjach, no to jeżeli się tylko otworzy te wszystkie rzeczy, które tam są napisane, no to można się wiele nauczyć i można wiele pięknych rzeczy przeczytać. Także to nie jest tak, że kochaj, ale możesz sobie tam to darować, bo tam też jest Słowo Boże. Dalej jest napisane coś takiego, bo czyńcie to, czyli to wszystko, co jest poprzednio, czyli miłujcie bliźniego i nie bądźcie nic winni nikomu oprócz wzajemnej miłości. Czyńcie to, znając czas, że już nadeszła pora, abyśmy się obudzili ze snu. Teraz bowiem bliżej nas jest zbawienie, niż kiedy uwierzyliśmy. Noc przeminęła, a dzień się przybliżył. Odrzućmy więc uczynki ciemności, a obleczmy się w zbroję światłości. Postępujmy uczciwie jak za dnia, nie w hulankach i pijaństwach, nie w rozwiązłości i rozpustach, nie w sporach, ani w zazdrości. Ale obleczcie się w Pana Jezusa Chrystusa, nie troszczcie się o ciało, aby zaspokajać pożądliwości. Jest tutaj taki fragment, który jest intrygujący bardzo. To znaczy, teraz bowiem bliżej nas jest zbawienie niż kiedy uwierzyliśmy. Uwierzyliśmy, przez to, że uwierzyliśmy, zostaliśmy zbawieni. List do Efezjan mówi, że jesteśmy zbawieni z łaski, nie z uczynków. I teraz, ponieważ jesteśmy zbawieni z łaską, jesteśmy z łaski, a nie z uczynków, to dalej w Efezjan 2:10 jest napisane, że dlatego właśnie trzeba czynić to wszystko, do czego zostaliśmy stworzeni w Chrystusie. I do czego zostaliśmy stworzeni w Chrystusie? Do tego, żeby czynić to wszystko, co jest Jemu miłe, a tym bardziej, żebyśmy czynili to znając czas, że już nadeszła pora, abyśmy się obudzili ze snu, bo teraz jest zbawienie bliżej niż kiedy uwierzyliśmy. I zbawienie to nie jest kwestia zbawienia tylko od grzechów. To jest kwestia ratunku w ogóle. My czekamy na coś, co będzie w ogóle wyratowaniem z tego świata, z tego, co się dzieje. A będzie się działo coraz trudniej, będzie coraz ciemniej. Natomiast nadchodzi dzień, I noc przeminęła, dzień się przybliżył i dlatego właśnie należy odrzucić uczynki ciemności, a oblec się w zbroję światłości. I na czym to polega? Oczywiście, 13 werset mówi: postępujmy, jak postępować? Uczciwie, jak za dnia. Bo ci, którzy czynią zło, to czynią zło przeważnie w nocy. Noc ich w jakiś sposób potrafi zamaskować. Natomiast jeżeli chcemy uczciwie postępować, to postępujmy jak za dnia. I mamy hulanki, powiedzmy, pijaństwa, rozwiązłość, to większość chrześcijan ma za sobą, jeżeli rzeczywiście się nawrócili. Rozpusty prawdopodobnie większość też, no ale spory i zazdrość to już niekoniecznie. Czyli są takie rzeczy, z których sobie zdajemy sprawę i żeby to wszystko przestać czynić, to trzeba oblec się w Pana Jezusa Chrystusa i nie troszczyć się o to, nawet tu jest napisane o ciało, aby zaspokajać pożądliwości, o ciało pożądliwości jest napisane w oryginale. Aby zaspokajać jest tutaj kursywą, co oznacza, że tłumaczę to dopisali, żeby bardziej zrozumiały był tekst. Ale nie troszczcie się o ciało pożądliwości, czyli o cielesność, o to wszystko, co bardzo pożąda rzeczy światowych i co bardzo, bardzo chce tego, co jest dla niego najważniejsze, czyli krótko mówiąc, o to, co samo siebie tak bardzo kocha. Bo ciało nasze w sensie cielesności naprawdę kocha siebie bardzo. My jakiś czas, chyba 2 tygodnie temu, mówiliśmy o lustrze, o tym, co widzimy po drugiej stronie lustra. I pamiętam, że kiedy myśmy się potem modlili, to jedna z sióstr taką modlitwę wzniosła, która mnie bardzo uderzyła. To znaczy, żebyśmy nigdy w lustrze nie szukali odbicia kogoś innego. Bo to jest cielesność właśnie. Kiedy my patrzymy, stoimy przed Słowem Bożym, stoimy przed lustrem i my w tym momencie nie chcemy zobaczyć tego prawdziwego naszego odbicia, czyli nie chcemy porównać tego duchowego człowieka z tym cielesnym, naszym, tylko momentalnie tak jakbyśmy zmieniali kąt tego lustra. Czyli obracam to lustro, bo tam jest moja żona. Więc ja teraz patrzę się na to lustro i mówię, jak, ależ to jest słowo dla mojej żony, nie? Ależ to jest słowo dla brata Czesia. Ależ to jest słowo dla tych, dla tamtych, nie? Robię wszystko, żeby tego jakoś nie obrócić w moim własnym kierunku, no bo coś mnie razi.
I teraz jeżeli ja to naprawdę będę trzymał przed sobą prosto, to ja zobaczę siebie. Pytanie, jak zareaguję na ten mój obraz? Bo ono mi pokazuje prawdę. Jeżeli będę chciał zobaczyć kogoś innego, no to będę przekrzywiał to lustro, obracał na wszystkie sposoby. To jest jedna z gorszych rzeczy, które można zrobić z lustrem. Natomiast jest już taki czas, kiedy już nie ma żartów. Paweł mówi, nie ma żartów, bo dzień się przybliżył. Także najwyższy czas, żebyście zmienili postępowanie, bo kiedy przyjdzie Pan, jeden z braci się dzisiaj modlił, przyjdzie Pan, to nie chcemy być zawstydzeni. Naprawdę nie chcemy być zawstydzeni. Może stać się jeszcze gorsza rzecz niż zawstydzenie, dlatego że w kilku tekstach czytamy o tym, że sługa zaczął tam bić współsługi na przykład, szlajać się, jak to się po naszemu mówi, i wtedy Pan przyszedł i go wyznaczył mu z obłudnikami miejsce. Niestety, to miejsce nie było przyjemne, bo tam był płacz i zgrzytanie zębów, a to przecież był człowiek, który mu służył. I przyszedł jego Pan, nie Pan kogoś innego. Równoległym tekstem do tego z Rzymian 13 jest 1 Tesaloniczan 4 i 5. Nie będziemy całości czytać, ale końcówka czwartego rozdziału mówi o przyjściu pańskim. I to o przyjściu, które będzie się wiązało z tym, że Pan zstąpi z nieba, zmarli w Chrystusie powstaną pierwsi, a potem my, którzy pozostaniemy żywi, razem z nimi będziemy porwani w obłoki, w powietrze na spotkanie Pana i tak zawsze będziemy z Panem. Dlatego pocieszajcie się tymi słowy. To jest wydarzenie, które z definicji ma być niespodziewane. I jak widać i apostoł Paweł, który mówi, my żywi, którzy pozostaniemy żywi, my możemy zostać wzięci. Do Tymoteusza pisze, żeby pilnował siebie, żeby był czysty aż do przyjścia pańskiego. Też nie wie, kiedy Pan przyjdzie. Ale dalej jest napisane o czasach i porach. To jest początek 5 rozdziału, z tym, że oczywiście numeracja rozdziału, wiadomo, została dana znacznie później. A o czasach i porach, bracia, nie potrzebujecie, aby wam pisano. Sami bowiem dokładnie wiecie, że dzień Pana przyjdzie jak złodziej w nocy.
Bo gdy będą mówić pokój i bezpieczeństwo, wtedy przyjdzie na nich nagła zguba, jak bóle na kobietę brzemienną i nie ujdą. I zauważmy taką rzecz, że tu jest mowa o dniu Pana, nie o przyjściu pańskim. I jest mowa o nich, a nie o nas. Oni, gdy będą mówić pokój i bezpieczeństwo, a w tej chwili zauważcie, że pokój i bezpieczeństwo to są dwa wyrazy najbardziej, że tak powiem, publicznie popularne. Pokój i bezpieczeństwo mówią wszyscy. I teraz my będziemy, którzy pozostaniemy żywi, razem z nimi będziemy porwani, natomiast oni, ci, którzy będą mówić pokój i bezpieczeństwo, bo na tym im będzie najbardziej zależeć, to na nich przyjdzie nagła zguba. Lecz wy, bracia, i tutaj zaczyna być równolegle do Rzymian, lecz wy, bracia, nie jesteście w ciemności, aby was ten dzień zaskoczył. Wy wszyscy jesteście synami światłości i synami dnia. Nie jesteśmy synami nocy ani ciemności. Nie śpijmy więc jak inni, ale czuwajmy i bądźmy trzeźwi. Jest parę takich tekstów, które mówią o tym, że no, panny zasnęły na przykład, prawda? Wszystkie panny zasnęły. I Paweł pisze po to, żeby nas po prostu jako oblubienicę wybudzić z tego snu. Co więcej, no tam jest jeszcze napisane, że oprócz tego, że one zasnęły, no to jedne miały zapas, drugie nie. No i teraz jedne miały problem poważny, a drugie weszły na zaślubiny. Nie jesteście synami nocy ani ciemności. W związku z tym jest napisane u Rzymian, odrzućmy więc uczynki ciemności, a obleczmy się w zbroję światłości. Ci bowiem, którzy śpią, w nocy śpią, a ci, którzy się upijają, w nocy się upijają. Tak, to jest prawda, że w nocy łatwiej czynić zło. Prawdą jest również to, że chrześcijanom również łatwiej czynić zło po ciemku. Łatwiej czynić zło przed komputerem. Łatwiej czynić zło wtedy, kiedy nas inni nie widzą. Łatwiej. I teraz z jednej strony Paweł pisze dalej, my zaś, którzy należymy do dnia, bądźmy trzeźwi, przywdziawszy pancerz wiary i miłości oraz hełm nadziei zbawienia. Gdyż Bóg nie przeznaczył nas na gniew, lecz abyśmy otrzymali zbawienie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Znowu to jest przyszłe zbawienie i znowu jest mowa o gniewie.
Czyli krótko mówiąc, żeby nie zostać na gniew, to należy, bo Bóg nas na to nie przeznaczył, to bądźmy tacy, tacy, tacy. On umarł za nas, abyśmy czy czuwamy, czy śpimy, razem z Nim żyli i dlatego zachęcajcie jedni drugich i budujcie się wzajemnie, jak to zresztą czynicie. No i tutaj mamy sytuację tego rodzaju, że to nie jest sprawa wyłącznie taka, że każdy z nas ma zrobić to, to, to i to. Paweł pisze do kościoła w Rzymie, odrzućmy, postępujmy i tak dalej, i tak dalej. Zostawcie spory, bo to nie czas. Zazdrość zostawcie, bo to nie czas. I zachęcajcie jedni drugich i budujcie się wzajemnie, jak to zresztą czynicie. No, nie można się budować, nie można się zachęcać, jeżeli nie jesteśmy razem. Jeżeli jesteśmy jakąś tam grupą albo nawet zespołem takich wolnych elektronów, jak to się mówi, tak? Czyli każdy sobie rzepkę skrobie. Dlatego zresztą Paweł, nawet nie Paweł, tylko autor listu do Hebrajczyków pisze, żeby nie opuszczać zebrań i żeby się nawzajem zachęcać, tym bardziej, im bardziej ten dzień się przybliża. Dokładnie to jest tam, z 10 rozdział. A więc zachęcajcie, budujcie się wzajemnie, jak to zresztą czynicie. I prosimy was, bracia, abyście darzyli uznaniem tych, którzy pracują wśród was, którzy są waszymi przełożonymi w Panu i was napominają. No, to muszą być ludzie, którzy konkretne rzeczy robią. Oni wtedy, jeżeli to robią, no to wtedy należy darzyć ich uznaniem. Jeżeli udają, że robią, no to sytuacja jest trochę inna. Ze względu na ich pracę darzcie ich najgorętszą miłością, zachowujcie pokój między sobą. No i teraz mamy od 14 wersetu. Prosimy was też, bracia, napominajcie niekarnych, pocieszajcie bojaźliwych, podtrzymujcie słabych, bądźcie cierpliwi dla wszystkich. Zobaczcie, jakie grupy ludzi tu mamy. Są ludzie, którzy są niekarni. Co to znaczy, że są niekarni? To są tacy, którzy po prostu są krnąbrni, inaczej jest mowa, nie? Jeżeli ktoś jest krnąbrny, to znaczy, że on po prostu nie chce słuchać i no, będzie się absolutnie po swojemu chciał zachowywać. Ma określony porządek, on powinien być, powinien czynić to wszystko, co jest wcześniej, ale nie, on będzie chciał krnąbrnie postępować po swojemu.
Natomiast i tutaj nie wolno, że tak powiem, pomylić sobie tego, co w stosunku do kogo mamy robić. Zobaczcie, karnych trzeba napominać, a bojaźliwych należy pocieszać. Nie odwrotnie. Jak ktoś jest niekarny, to go nie ma co pocieszać. Jego trzeba napomnieć. Z kolei jeżeli ktoś jest bojaźliwy, to nie ma go co napominać, bo jeszcze mu pogorszymy, tylko trzeba go pocieszać. Słabych trzeba podtrzymać i cierpliwi dla wszystkich. Znowu jak pomylimy sobie kategorie, to będziemy mieli potężne problemy. Ale dobrze jest wiedzieć, kto jest kto, a to wymaga czasu. Uważajcie, aby nikt nikomu nie odpłacał złem za zło, ale zawsze dążcie do tego, co dobre dla siebie nawzajem i dla wszystkich. Czyli miejmy na uwadze nie tylko siebie nawzajem, czyli drugiego brata, drugą siostrę, ale również wszystkich miejmy na względzie. I co dobre dla wszystkich, to my wiemy. Krótko mówiąc, nie ma w Kościele takich indywidualistów, ani nawet nie ma takich ludzi, którzy są dla siebie nawzajem przyjaciółmi i siebie nawzajem owszem tak, indywidualnie siebie nawzajem owszem tak, ale już jeżeli chodzi o całość, no to nie bardzo. No to jest problem. Dalej jest, mamy zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, za wszystko dziękujcie, taka jest bowiem wola Boga w Chrystusie Jezusie względem was. Ducha nie gaście, proroctw nie lekceważcie. I to może być, no, to jest jasne, natomiast z tymi proroctwami jest tak, że można proroctw nie lekceważyć tych, które są na bieżąco i nie wolno lekceważyć tych, które mamy w Słowie Bożym. I teraz z lekceważenia proroctw wynika to, że są szydercy w Kościele, którzy pytają się, a gdzież jest obiecane przyjście Jego, bo oni po prostu tego nie czytają. Gdyby ludzie w Kościele, gdyby wierzący ludzie zaczęli się tym trochę bardziej interesować, to my nie mielibyśmy takiej tragicznej sytuacji jak w tej chwili, że nie chcą nauczyciele tego nauczać. W ogóle. I chodzą ludzie po różnych miejscach, żeby się dowiedzieć, o co chodzi. A widzą dookoła, że dzieje się dużo. I dlatego właśnie dobrze jest się tym interesować, nie przesadnie, żeby z kolei z tego nie zrobić sobie jakiejś Ewangelii, ale być zorientowanym na tyle, żeby sąsiadowi powiedzieć, słuchaj, to jest tak, tak, tak i tak, i ja na podstawie Słowa Bożego powiem ci, jak to będzie dalej. Kto wie, może coś do niego dotrze.
Wszystko badajcie, a trzymajcie się tego, co dobre. I od wszelkiego pozoru zła powstrzymujcie się. No to jest werset mocny, dlatego że w większości z nas, no to jeżeli coś jest oczywiste i jeżeli coś jest złe, no to będzie się powstrzymywał. Ale są również rzeczy, które są pozorem zła, to znaczy dają złe świadectwo, chociaż my nie mamy nic złego na myśli. I miejmy to naprawdę, miejmy to na względzie. Że są ludzie, którzy obiektywnie mogą się czymś zgorszyć, niepotrzebnie zupełnie z naszej strony, bo jest to dla nich pewien pozór zła. Czyli prosta, prosta, prosta zasada i prosta rzecz. Przykład. No niech bracia nie odwiedzają samych sióstr, samotnych na przykład, no nie? Dlatego, że sąsiedzi nie wiedzą, czy tam rzeczywiście chodziło o zbieranie, nie wiem, oglądanie znaczków. Oni w to nie uwierzą. I czasami, no pamiętam takie sytuacje z młodymi zwłaszcza ludźmi w zborze, którzy nie umieli się z tym pogodzić, że to jest złe, bo sąsiedzi i tak nie będą wiedzieli, a na pewno nie uwierzą, że wszystko jest w porządku. Więc powstrzymujcie się od wszelkiego pozoru zła, a sam Bóg pokoju niech was w pełni uświęci, aby cały wasz duch, dusza i ciało niech będą zachowane bez zarzutu na przyjście naszego Pana Jezusa Chrystusa. I wierny jest ten, który was powołuje, on też tego dokona, tylko musicie chcieć. Więc Bóg pokoju może nas uświęcić w pełni, tylko jeżeli my będziemy chcieć współpracować, to duch, dusza i ciało będą zachowane bez zarzutu na przyjście naszego Pana, czyli przyjście to już jest chyba trzeci raz w tych tekstach pochwycenie. Jest konkretne rzeczy do zrobienia, konkretne rzeczy do tego, żeby to wiedzieć. I naprawdę trzeba myśleć nie tylko o sobie nawzajem, nie tylko o sobie samych, ale też myśleć o wszystkich. I to jest naprawdę rzecz bardzo ważna, żeby każdy w Kościele myślał o tym, co to jest dobro wszystkich. I jeżeli tak, to pamiętajmy o tym, że ten dzień się przybliża, że ten dzień jest coraz bliżej, a my na ten dzień mamy być gotowi, żebyśmy nie zostali zawstydzeni. Amen.